Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj skupimy się tak naprawdę dalej na wykopywaniu marchewki, natomiast tym razem za pomocą o wiele nowszej maszynki z wykorzystaniem skryptu na finansowanie, który jest aktualnie dostępny dzięki, tak jak mówię, modom w mojej grze. Aktualnie mam wzięty na raty, na kredyt kombajn marki Dewulf Quattro 5 lub Quattro V, w zależności jak to oni oznaczyli, jak to czytają. Ja osobiście wziąłem sobie go na finansowanie na okres 2 lat, czyli 10% zapłacę więcej do tej maszyny, natomiast koszt miesięczny to 82 tysiące złotych. I dzięki takiej, że tak powiem, rzeczy na spokojnie jestem w stanie robić sobie, że tak powiem, wszystkie moje pola obsiane warzywami w znacznie zwiększonym tempie, znacznie szybciej. Oczywiście ten kombajn nie ma specjalnie dużej pojemności, natomiast od razu Wam pokażę mniej więcej, ile już zarobiłem. Dzięki temu, że tak powiem, ten kombajn jest finanse i dochód ze zbiorów to jest 140 tysięcy złotych. I to jest dochód ze zbiorów z tego pierwszego pola, który zbieraliśmy na palety oraz z tego pola obecnego, które w tym momencie zbieram. Dalej zostają mi pola numer 47 oraz 40. Myślę, że łączny dochód z tych pól, całej reszty, pozwoli mi na zakup pola numer 53. Te pole kosztuje 1 500 000 złotych, natomiast są na nim zasiane buraki i w dalszym ciągu ten kombajn będzie mógł na spokojnie tam działać, funkcjonować. Tym bardziej, że mimo tego, że tutaj burak jest wzrost zbioru ilości około 67%, to te pole ma dokładnie 1,63 hektara, a cała działka ma powierzchnię prawie 6 hektarów. Głównie chodzi mi o te łąki, które też na spokojnie będę w stanie wykorzystywać w celach zarobkowych, czytaj zebrać trawę, przerobić na kiszonkę i sprzedać kiszonkę z całkiem bardzo fajnym zyskiem. Ale nie tracąc czasu, że tak powiem, wsiądę sobie, że tak powiem, od razu do mojego John Deere'a, gdyż pojazd typu, znaczy pojazd, kombajn Dewulf mam zapełniony, tak więc od razu sobie odpalę. Znaczy, jeżeli chodzi też o pomysł na obecny film, tak naprawdę nie planuję robić żadnego takiego omówienia, zwyczajnie sobie pogramy, coś tam sobie porozmawiam, przewinę kilka tematów, które ostatnio mi się nawinęły, że tak powiem, na usta, które wpadły do głowy. Między innymi dwa filmy, które wypuścił Czarny Pan oraz Nocur. Łyczka kawy. O Jezu. Kawa, pyszność, pyszność w tym świecie.
A sobie pomyślcie, że kiedyś myśleli, że kawa to jest tylko jakieś jedzenie dla wielbłądów. Czytaj odsiecz wiedeńska Polak, który był w niewoli, poprosił po bitwie tak naprawdę tylko masę worków właśnie z kawą. Ludzie myśląc, znaczy dowódcy, władcy myśląc, że jest to tylko karma dla wielbłądów, jak najbardziej się zgodzili. Co tak naprawdę dla nich to znaczyło? Otworzył kawiarnię i teraz, żeby mi was nie skłamał, albo w Austrii, znaczy na pewno chyba nie otworzył tej kawiarni w Polsce i, że tak powiem, zaczął serwować kawę w taki sposób, jaki robili to Turcy. Bardzo szybko się to przyjęło, bardzo mocno to nam, Europejczykom, zasmakowało. Dobra, niech tutaj się zrobi opróżnienie, więc nie wiem jak wy, ale ja dzień bez kawy tak naprawdę zacząć nie mogę. Jest to dla mnie po pierwsze i pysznym napojem, bo smak kawy wręcz kocham. Jest, że tak powiem, też pobudzająca ze względu na zawartość kofeiny, biorąc pod uwagę, że praktycznie staram się nie spożywać jakichś takich cukrów, więc faktycznie ta kawa jest dla mnie w sposób taki pobudzający. Nie ukrywam, no raz na jakiś czas się zdarzy, że tak powiem, trochę jakiś ciasteczek sobie wziąć do tej kawki, bo i owszem. Ale tak przeważnie, no to staram się pić kawę też gorzką, ewentualnie, tak jak mówię, z jakimś prostym ciasteczkiem. Dobra, my tutaj zaczynamy, że tak powiem, opracowywać nasze dalsze pole. Bardzo fajnie, bo tutaj 4 grządki naraz sobie zbieramy. O, ale troszkę mi tam jeszcze wpadło do przyczepy. Dobrze. Marchwi nigdy nie za mało. Tutaj muszę pilnować, żeby też kombajn nie był pełny, bo mi się nie zmieści do tej przyczepy. Mimo tego, że ta przyczepa ma naprawdę fajną pojemność, no to jednak sam kombajn napełniony w 100%, no jest zdecydowanie bardziej, że tak powiem, pojemny niż ta cała duża przyczepa. Oczywiście ktoś mogłem wziąć większą przyczepę, natomiast no, chciałem zachować jakiś taki poziom w stosunku 1 do 1. Bo mimo tego, że ten John Deere, który jest teraz obecny, czekajcie, sobie podwyższę cały kombajn. I teraz tak o, dlaczego podwyższam? Ponieważ dzięki temu łatwiej pokonuję tak naprawdę ten krawężnik, który mamy teraz przed sobą do pokonania. Jeszcze się rozejrzę, czy nic nie jedzie. Nic nie jedzie i mogę na spokojnie wyjeżdżać. Jak jest opuszczony minimalnie, znaczy na minimalną wysokość ten kombajn, to też ma o wiele bardziej wolniejszą pracę przez to, że cały podbierak z przodu blokuje się, że tak powiem, o podłoże. Natomiast w taki sposób nie dość, że łatwiej jest wyjechać, na spokojnie zachować cały czas manewrowość, to jeszcze w tym momencie na spokojnie opuścić, na spokojnie podbierak wszystko ma. No i mniej więcej w tym momencie, jak widzicie, że podbierak się trochę podniósł, ja, że tak powiem, maszynkę opuszczam, aż podbierak siądzie na ziemi.
Nawet jest na minimalnej wysokości, więc zaraz zobaczycie, że zaraz zacznie zwalniać ten kombajn, jak już wjedzie w pełne pole. A może nie zacznie zwalniać? Różnie czasem to się... No widzę, że chyba to się różnie zachowuje, albo znowu coś poprawili. Bo jeszcze ostatnio miałem, jak to robiłem, taki właśnie motyw, że maksymalnie opuszczony kombajn zaczął mi, że tak powiem, jechać maksymalnie 8-6 km na godzinę. O, widzę, że tutaj zaczął zwalniać, czyli możliwe, że tutaj jest ta różnica. Czekajcie, sobie, o, troszkę sobie go podniosłem i znowu trzymamy równe 10 km na godzinę. Tutaj 8, 7. Jak jest trochę podniesiony, to nie, na spokojnie nie ma problemu, żeby podjechać pod to lekkie wzniesienie z prędkością 10 km na godzinę. I wracając, plan jest taki, żeby w tym filmie na spokojnie poświęcić się zbieraniu, a ja sobie na spokojnie poopowiadam wam, co mniej więcej, że tak powiem, dostało się do moich uszu. I tak naprawdę taką najważniejszą sprawą, jaką chciałem z wami poruszyć, to jest właśnie filmy, które wstawił Czarny Pan oraz Nocur. Oczywiście, że tak powiem, wiadomo, sugeruję się tym, co oni tam stworzyli. Jak najbardziej nie chcę tego wykorzystywać i nie będę, że tak powiem, wykorzystywał ich, że tak powiem, zrobionych filmów. Po prostu ja się skupię głównie na sentencji rozmówczej, pokazywania, opowiadania wam na temat tego całego materiału, problemu, jaki u siebie zauważył właśnie Nocur i Czarny Pan. Otóż zauważyli na swoim kanale dosyć mocny spadek wyświetleń. Ja osobiście, no nie ukrywam, te wyświetlenia u mnie też widzę, że są mniejsze w porównaniu do tego, co było w grudniu. Natomiast no ja sobie to tłumaczę tym, że no słuchajcie, ja nie jestem jakąś osobą, muszę się tylko zatrzymać. O, trochę nawet chyba źle podjechałem. No trochę źle. Bardziej bliżej tej krawędzi się przytrzymam. Dobra, możliwe, że teraz będzie ok. Bo chcę, żeby tam zaczęło to... O, dobra, jest. Stój, ty maszyno wredna. Dobra. Ok. On tutaj nam będzie fajnie zrzucał, później go wyłączymy, wsiądziemy do John Deere'a i pojedziemy od razu tą marchew sprzedać na targ rolny. Będzie to najlepszy zysk dla nas. Kolejny łyczek smacznej kawy. O, pyszności. Dobra, wyłączamy kombajna. Wsiadamy naszego John Deere'ka, naszą bardzo dużą ramę, z której jestem cholernie zadowolony. No i śmigamy sobie na targ rolny. I wracając do tematu, który rozpocząłem, żeby go zaraz jakoś tam nie zakłócić. Czarny Pan oraz Nocur bardzo mocno zauważyli, inaczej bardzo mocno zauważyli bardzo mocny spadek wyświetleń na swoich kanałach. Oczywiście, oni to określili informacją, że farming na YouTubie się kończy. Nie ukrywajmy, farminga największy wysyp graczy był tak na poziomie 17, 19, 22. W ogóle ta przyczepa jak pięknie hałasuje. Każdy dźwięk słychać.
Aż chyba jak będę wracał, to zostawię, że tak powiem, włączony dźwięk na 100%. Albo nie, dobra, nie będę tak tego zmniejszał, bo bym musiał specjalnie kombinować w tworzeniu tego materiału, a chcę, żeby to było w miarę proste i sensowne. I wracając. Zauważyli dosyć mocny spadek wyświetleń na swoich kanałach i właśnie okrasili to tą informacją, że prawdopodobnie farming się kończy. Czy tak będzie, czy tak jest, no to się tak naprawdę okaże dopiero w późniejszym momencie. Ja osobiście uważam, że te grono farmingowe rozrasta się coraz bardziej, natomiast weźmy też pod uwagę, że obecnie wystarczy kupić komputer w okolicach 3,5 tysiąca złotych i uwierzcie mi, to przy obecnych zarobkach to nie jest duży wydatek. To naprawdę jest skromny wydatek na nowy komputer taki za taką kwotę, który na spokojnie pozwoli tego farminga odpalić. Oczywiście nie w 4K, nie w 2K, ale w rozsądnym Full HD, na wysokich ustawieniach, czy nawet na ustawieniach bardzo wysokich lub ultra z włączonym DLSS czy FSR-em. Więc o wiele więcej osób ma okazję tego farminga sobie ograć, niż, że tak powiem, tylko go oglądać. A bierzmy sobie to pod uwagę, że no dalej większość osób, która zostaje teraz na Facebooku, ogląda tego farminga. Nie ogląda tego farminga dlatego, że tak powiem, chce zobaczyć, jak ten farming wygląda, bo już naprawdę wszyscy, którzy są tą grą zainteresowani, i nawet osoby, które nie są tą grą zainteresowani, już wiedzą, jak ten farming wygląda. Jest tutaj sama, że tak powiem, sama chęć słuchania twórców, którzy nagrywają, którzy poświęcają swój czas, swoje nerwy, swoje, że tak powiem, ciężką pracę w tego, że tak powiem, w ten film, w ten materiał, który zostanie opublikowany na YouTubie, który zachęca do oglądania. Bo tak naprawdę, no prawda jest taka, to już nie są lata 2010, 2014, gdzie faktycznie cena nowych komputerów, które były w stanie uruchamiać gry na wysokich detalach w Full HD było, że tak powiem, problematyczne. Trzeba było mieć high-endowy PC, żeby odpalał wszystko w ponad 60 klatkach Full HD. Czytaj rok 2013, 2014, nie, przepraszam, tak, 2013, 2014, gdzie pojawiały się karty graficzne z serii Radeon R9 290X, 280X, 270X oraz karty graficzne GTX 7 z serii 700. Pierwsze wtedy ich testy. Tam nie było, że tak powiem, mowy o testach w 4K i 2K, bo nawet najbardziej topowe karty, jak już odpalały 4K, to i tak dawały, że tak powiem, dużo, dużo do rozmysłu, czy opłaca się nawet na tych topowych kartach w tym 4K grać. Oczywiście ta technologia wtedy wchodziła, ona nie była jakoś tak super rozwinięta, więc to też swoje punktuje, ale biorąc pod uwagę obecne zarobki do dzisiejszych, no to jest duży przeskok. No dzisiaj po jednej wypłacie jesteśmy w stanie kupić komputer, na tamten moment komputer, który pozwolił nam grać Full HD we wszystko, co nam się podoba, na wysokich ustawieniach, no trzeba było, że tak powiem, odłożyć sobie pieniądze i dopiero wtedy ten sprzęt kupić. Więc naprawdę, uwierzcie mi, jeżeli o to chodzi, to jest dosyć spora różnica, dlatego, tak jak powiedziałem, o wiele więcej osób woli sobie sama pograć w farminga, przykładowo nawet na samych handheldach, tak? Jesteśmy w takim okresie, że tak powiem, czasowym, że korzystanie z handheldów jest bardzo popularne. Same handheldy też, że tak powiem, przeżywają, można powiedzieć, taki swój renesans. Mamy Nintendo Switch, mamy MSI Claw, mamy Asusy, mamy Steam Decka i to naprawdę są dobre konsole. Nie można mówić, że to są jakieś wypławione konsole, które nie mogą w stanie nic zrobić. Na tych konsolach jesteśmy w stanie też sobie na spokojnie pograć. Tak więc nie potrzebujemy już w tym momencie komputera, bo wystarczy nam zwykły handheld, który też ma Windowsa i nie musimy do nim dokupować przykładowo subskrypcji. Oczywiście mamy jeszcze konsole, tak, które też już są między innymi na poziomie PC-ta, jeżeli chodzi o wyświetlanie tego obrazu, tak, wyświetlanie tej grafiki, generowanie tej grafiki, tak, bo to jeżeli chodzi o wyświetlanie gier, generowanie tego wszystkiego, no to to jest wszystko poprzez, że tak powiem, software'owe generowanie, tak? Procesor wysnuwa pewne procesy, karta graficzna wysnuwa pewne procesy i na podstawie tych procesów, na podstawie tych wyliczeń matematycznych generuje obraz. W taki sposób mniej więcej to uproszczony, nawet bym powiedział cholernie uproszczony, to działa. Więc też nie możemy powiedzieć, że jesteśmy w takim okresie, w którym no nie stać kogoś na to, żeby sobie w daną grę nie pograć. Oczywiście, no jest wzrost cen gier. Ja pamiętam gry, gdzie ja Battlefielda czwóreczkę kupiłem sobie za 100, przepraszam, za 80 zł. Gdzie gry konsolowe wtedy właśnie chodziły po 220 zł i każdy się z konsolowców naśmiewał, że przepłacają za gierki, jak na PC to jest taniej. Dzisiaj też się śmiejemy z konsolowców. Bo prawda jest taka, że grając na konsoli, chcesz grać w multiplayer, musisz wykupić subskrypcję. Ja wystarczy, że kupię komputer i podłączę go do internetu i już możliwości gier online mam. Tak więc no, są wszystkiego plusy i minusy. Ale przechodząc do sedna sprawy, bo się za bardzo rozgadałem o właśnie tych sekcjach technicznych. Cały kontekst, jeżeli chodzi o oglądalność farminga na YouTubie, jest to, że był boom, bo wyszedł nowy farming, co nie? Oczywiście nie mówię o farmingu 22, bo słuchać Czarnego Pana oraz Nocura sam też lubię i od czasu do czasu też sobie włączę ich film, tam posłucham gdzieś tam w tle. Natomiast ja jestem zdecydowanym fanem jakichś takich podcastów historycznych, jakichś takich podcastów, gdzie faktycznie coś więcej jestem w stanie się o tym świecie dowiedzieć.
Czytaj, polecam bardzo mocno kanał History Hiking. Świetny kanał prowadzony przez świetnego twórcę, kiedyś prowadzony przez świetnego lektora. Obecny lektor, twórca też jak najbardziej nie ma, że tak powiem sobie, nic do zarzucenia. I tak naprawdę to są, że tak powiem, rzeczy, które obecnie słucham, które obecnie oglądam, grając sobie właśnie farminga. Gram sobie farminga, słucham coś o Związku Radzieckim, słucham coś o zbrodniach hitlerowców na, załóżmy, ludności polskiej, ludności czeskiej, słowackiej, białoruskiej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wiele, wiele różnych sytuacji. Normalna sprawa, po prostu interesuję się historią, chcę się czegoś dowiedzieć. Czy też lubię sobie posłuchać podcasty odnośnie świata Warhammera, który też cholernie mi się podoba, aczkolwiek jestem amatorem, jeżeli chodzi o ten świat. Nie uważam się tutaj za jakiegoś super znawcę, więc nie pytajcie mnie, jaki Legion lubię, bo oczywiście tutaj jest ten najbardziej klasyczny Legion 13, jak się nie mylę oczywiście, bo mogę się mylić, nie pamiętam dokładnie, czyli Ultramarines są dla mnie przekozaccy. W porównaniu do Iron Fist, którzy są cenieni przez zdecydowaną większość. Dla mnie jako tako no Ultramarine jest znacznie lepsze. Ale dobra, nie odbiegajmy w świat Warhammera, to jest, że tak powiem, inny moment. Mógłbym się, że tak powiem, poświęcić coś więcej, złożyć jakiegoś materiału, bo nie tyle co wiedzy, bo ja wiedzę na temat tego świata praktycznie nie mam, ale natomiast mógłbym po prostu posiłkować się internetem i też jeżeli macie ochotę, chcielibyście posłuchać, to też coś na temat Warhammera, ewentualnie coś tam nagrać bezpośrednio z gry Warhammer Space Marine 2. No, ale wracając, po prostu zmniejszenie się wyświetleń nie sugeruje tego, że ta widownia na farmingu się zwiększyła. Oczywiście, trzeba pamiętać to, że Nocur i Czarny Pan nagrywali zaraz po tym, jak odeszły inne gwiazdy, tak? Czytaj Kador. Kador V3 jest, że tak powiem, chyba największą gwiazdą polskiego YouTube'a, jeżeli chodzi o farminga. No i tak jak Kador kiedyś, że tak powiem, cieszył się naprawdę ogromnym uznaniem. Jego filmy do tej pory się ogląda świetnie, są one świetnie zrobione. Tak, że tak powiem, na Kadora po prostu przyszedł czas i on też stwierdził, że nie będzie już więcej nagrywał, odchodzi, że tak powiem, nie tyle co do cywila, co z YouTube'a. Z tego, co, że tak powiem, dosyć często w swoich filmach przejawiał to, że chciał studiować, chciał się uczyć. No i tak naprawdę wiele osób liczy na to, że tak naprawdę studia czy praca <coughs> przeszkodziły mu, że tak powiem, nagrywać. Najgorsze jest to, że w, że tak powiem, niedawnych wydarzeniach, czytaj na przełomie listopada, grudnia, pojawił się fejkowy kanał Kador V5, który się bezczelnie podszywał pod oficjalnego, że tak powiem, Kadora V3 i, że tak powiem, kopiował wszystko, co się da, jednocześnie blokując negatywne komentarze i komentarze, które wprost mówiły, że jest to fake, tak? No, powiedzmy szczerze, jeżeli byłby to Kador, no to uwierzcie mi, ze swoją, że tak powiem, ze swoim krytycznym podejściem nie usuwałby takich komentarzy. Więc to jest jedna rzecz. Natomiast tak jak powiedziałem, no, są youtuberzy, którzy pojawiają się, którzy potem odchodzą, tak? Bo pojawiają się nowe osoby, młodsze osoby, które mają więcej charyzmy, więc lepszy plan, lepszy pokaz. Ja też dopiero zacząłem nagrywać, tak? Nie wiem, na czym moja kariera się skończy. Może skończy się na zaledwie 500 subskrybentach i braku chęci na kolejne filmy. A może się skończyć jak obecnie kariera Nocura, kariera Czarnego Pana. No to już tak naprawdę wszystko zależy od widzów, tak? Czy zostawią subskrypcję, czy będą oglądać, czy nie będą oglądać, co nie? Prawda jest taka, że jeżeli chodzi o twórcę, nawet jeżeli chodzi o mnie, gdzie nic, jeżeli chodzi o nagrywanie, ja nie mam. Ja nie dostaję szybszych dostępów do, że tak powiem, DLC-ków farminga, ja nie dostaję, że tak powiem, pieniędzy od YouTube'a. Tak naprawdę no, nic nie dostaję oprócz tego, że dostanę od was łapkę w górę albo fajny komentarz. Ale uwierzcie mi, nawet to naprawdę robi dużo, gdzie ja odpalam film, wrzucam coś o nowych modyfikacjach, dostaję kilka komentarzy i prawie 17-18 łapek w górę. Uwierzcie, przy moich zasięgach jest to naprawdę dużo. Natomiast też fakt faktem te wyświetlenia nawet u mnie na kanale spadły. Nie jest to spowodowane tym, że nie wiem, treści omawiania modów się znudziły. Po prostu większość ludzi zaczęła już tego farminga posiadać. Więc z tej samej też strony przestała go oglądać, bo skoro już go ma, no to po co ma go oglądać, skoro może sobie pograć, posłuchać sobie czegoś innego. Więc to też trzeba brać pod uwagę. Dlatego tutaj, jeżeli chodzi o rozwiązanie tego problemu farmingowego, no to ja widzę dwa proste sposoby. Lepszy dostęp do sprzętu, na którym można sobie fajnie pograć w naprawdę wysokiej grafice oraz w przyzwoitej wydajności oraz, że tak powiem, o wiele szerszy już sam zakup gier przez graczy. To jest tak naprawdę według mnie, to są według mnie po prostu dwa powody, które spowodowały to, że teraz same w ogóle gry ogląda się znacznie, znacznie gorzej, znacznie słabiej w porównaniu do tego, co było właśnie na tych latach chyba najbardziej złotych, czytaj właśnie z tymi Minecraftami, z Rokiem, Rojem, gdzie Rok potrafił, że tak powiem, w ciągu jednego filmu naprawdę zyskać ogrom, ogrom tych wyświetleń. I to załóżmy nawet w godzinę od premiery, tak? Po prostu to się oglądało, bo ludzie po pierwsze albo nie kupywali, albo nie mieli sprzętu, żeby to kupić. Więc no czasy dosyć mocno się zmieniły, tak? Minęło ponad 10 lat od tamtych lat. Więc sam przeskok technologiczny sprzętu jest naprawdę zauważalny. No dzisiejsze przykładowo karty graficzne są ogromne, jeżeli chodzi o ten system chłodzenia tych kart. Natomiast karty graficzne, jakie ja kupowałem, to były zaledwie dwuslotowe. Tam jak jakaś karta się zdarzyła, ten 2,5, 3-slotowa, nawet czasem się zdarzały 4-slotowe, tak? To było ja pierdzielę, co za bałwan to wymyślił, czemu to jest tak grube, przecież to się nie zmieści do budowy, a ile to waży? Wtedy jeszcze nie było podpórek pod karty graficzne, dopiero od niedawna tak naprawdę weszło, więc usztywnienie tego wszystkiego, utrzymanie w slocie też było problematyczne. I no mniej więcej tak to się zawsze tam plasowało z tym wszystkim. Więc tak jak ja to osobiście widzę, no kwestia tego, że ludzie zmienili swoje podejście, ponieważ mają sprzęt, mają na czym grać, mają komputery, mają gry, no to zwyczajnie przestają to oglądać. Ja też oglądałem Warhammera Space Marine 2 w momencie, kiedy sam tej gry nie miałem. W momencie, jak tą grę dostałem, znaczy, w sumie ja ją dostałem, bo zakupiłem sobie kartę graficzną od AMD, dokładnie tego Radeonika RX 7800 XT i w tym momencie dostałem właśnie Warhammera Space Marine 2. <clears throat> I tak naprawdę, gdyby nie to, że tą grę dostałem, to raczej wątpię, żebym w nią zagrał. Przyznam się szczerze. Bo jakby nie było, no nigdy tak naprawdę świat Warhammera mnie nie interesował, bardziej się mnie interesuje świat Wiedźmina. Mam nadzieję, że ktoś też z was grał, <clears throat> ogrywał Wiedźmina jedyneczkę, dwójeczkę, trójeczkę jednocześnie, takim fajnym ciągiem, maratonikiem. Ja jeszcze za swoich dobrych, fajnych lat, gdzie faktycznie chciało się grać, to naprawdę zrobiłem cuda, jeżeli chodzi o tego farminga, tego Wiedźmina. A teraz aktualnie cieszę się farmingiem, gdyż jest to naprawdę świetna gra do relaksu, świetna gra, gdzie można sobie na spokojnie pograć, odpocząć po całym męczącym dniu, pocieszyć się, że tak powiem, życiem przy smacznej kawusi. Ach. Więc jeżeli chodzi o <clears throat> ten temat, to uważam, że z mojej strony to było na tyle, jeżeli chodzi o właśnie samą podstawę tego, czy farming jest umierający, czy jest dalej żyjący. Prawda jest taka, że każda seria ma swoje lepsze i gorsze momenty. Ma swoje, że tak powiem, wybicia, ma swoje, że tak powiem, spadki, że tak powiem, widowni. Tak to nazwijmy, tak? Aczkolwiek, czy się farming skończył? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem po prostu zmieniło się postrzeganie farminga jako gry, natomiast nie zmieniło się podejście graczy do nich. Oczywiście zmniejszenie oglądalności jak najbardziej może czasem zaboleć, no ale kwestia jest tego, że czasem warto sobie coś zmienić. No, u mnie akurat coraz więcej osób przychodzi, bo już aktualnie na kanale W tym momencie 114 subskrypcji i bardzo dziękuję każdemu subskrybentowi za to, że tą subskrypcję dał, ponieważ daje, że tak powiem, mi też werwę do działania, pokazuje, jak bardzo wy lubicie, tak powiem, mój content, który nagrywam, który staram się nagrywać wyłącznie z pierwszej osoby. Oczywiście, no też już wykorzystuję to po prostu myczkę, żeby się przenieść między maszyną, bo tak naprawdę uciekając z miejsca na miejsce, znacznie bym przedłużył całą, że tak powiem, film. Czy zacząłbym kolejną serię? Nie wiem. Powiem wam w ten sposób. Naprawdę ciężko mi, że tak powiem, to stwierdzić, czy zacznę sobie kolejną, a w sumie to tym razem wyjątkowo się przejdziemy. Ciężko mi stwierdzić, czy zacząłbym kolejną serię, ponieważ nawet tutaj nie zrobiłem połowy tego, co chciałem. Jeszcze kupa, kupa roboty mi tutaj została. Natomiast gdyby się pojawiła jakaś taka naprawdę bardzo dobrze dopracowana mapa o polskim klimacie, gdzie przykładowo mógłbym na spokojnie zacząć sobie, umówmy się, na Ursusach, tak, jazdę, czyli stwierdzilibyście, że nie, masz zacząć na przykład, przykładowo przyjeżdżasz, kurde, bogaty Niemiec na gospodarstwo dziadka, które ma 10 hektarów, ma dwa jakieś tam Ursusy przez was wyznaczone i załóżmy jakiegoś tam bizona i masz z tego doprowadzić do jakiegoś naprawdę fajnego poziomu. Tylko że w takiej sytuacji też by się przydały jakieś modyfikacje, które jeszcze bardziej tą rozgrywkę utrudnią, jakieś podatki, zadłużenia, długi, które by się nagromadziły, komornik, który by pukał do drzwi i czyhał na nowy nawet obciążnik do traktora, żeby go wziąć, zajumać i opierdolić na czarnym rynku. No, ale tak rozmieniając. Tak to mniej więcej ja osobiście widzę. Jak najbardziej nową serię moglibyśmy zacząć, tylko właśnie kwestia tego, że no, trzeba byłoby porzucić, tak myślę, że chyba tą serię na zielonce, bo tak naprawdę no mapa na zielonce, jak rozpocznę nową serię, no straci dla mnie jakąkolwiek, że tak powiem, wartość. Zostanie zepchana na kolejny, że tak powiem, plan poboczny, a na razie bym tego nie chciał robić, no, tak naprawdę na to, że zrobiłem może z 10-15% tego, co chciałem. Więc myślę, żeby jeszcze tej nowej serii nie zaczynać. Może bym sobie nową serię zaczął z listopad tego roku, czyli czytaj ten cały rok prowadził tą serię, później bym się przerzucił na przykład na, że tak powiem, serię na innej mapce. Też jest to jakaś kwestia do uwzględnienia. Dobra, ja lecę, że tak powiem, sprzedać sobie tą przyczepkę. Lecę potem słuchać sobie podcastów i napierdzielać sobie dalej marcheweczkę, a wam będę dziękował za uwagę, dziękował za wysłuchanie, obejrzenie do końca, polubienie, danie komentarza, czy nawet udostępnienie, jeżeli ktoś z was udostępnił wcześniej lub teraz jakikolwiek mój film.
Bardzo dziękuję, bo to tak mówię, powoduje wzrost mojego kanału. Oczywiście ja nie proszę o łapki w górę, nie proszę o subskrypcję, nie proszę o komentarze. Wy dajecie je od siebie. I to mi w zupełności wystarcza. Po prostu mam poczucie, że nie są to, że tak powiem, ani łapki, ani subskrypcje, ani komentarze wyżydzą... Boże, po prostu nie, że tak powiem, nie żydzę o te łapki, o te komentarze, o te subskrypcje, o te polubienia, o te udostępnienia. Robicie to sami i to jest znacznie, znacznie lepsze. Dobra, to sprzedajemy, zobaczymy, ile jeszcze będziemy mieli. Myślę, że to już tak do miliona złotych na spokojnie się dzięki tej przyczepie zbliżymy. Pojadę troszkę do przodu. No, myślę, że na spokojnie ten milion już będzie ładnie na horyzoncie bliziutko. No, w sumie teraz też był na horyzoncie, ale tak, już 990 tysięcy jest i się zatrzymamy na 995 tysięcy. Bardzo fajny, fajny zarobek. Dobra, ja Wam dziękuję za uwagę. Z tej strony Khuzdul i widzimy się w kolejnych filmach.